Nieostrożny krok i czujny wzrok, idzie Andy, patrz uważnie. Ten wesoły gość szykuje coś, co przekracza wyobraźnię. Yeah.
Ja jestem Andy, wszyscy mnie tu znają!
I gdy mogą, to unikają.
Ja jestem Andy, ktoś mnie nie zna może?
Wszyscy znają go aż za dobrze. Na, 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 na. Na, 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 na.
Ach, ten Andy. Wojna restauracji.
Pewnie zastanawiacie się, co robię. Mam tak dokładnie umyć tę podłogę, żeby można było z niej jeść. Myszy chyba się do tej pory nie skarżyły, nie? Aha, pewnie chcecie wiedzieć, dlaczego to robię. No, to inna historia. Wszystko zaczęło się, kiedy na żywo z Toronto transmitowano międzynarodowe igrzyska piłkarzyków. Choć to nieprawdopodobne, Kanada, tak, Kanada dostała się do półfinałów. Ma grać z Irakiem, Północną Koreą i Francją. Całe East Gackle zwariowało na punkcie piłkarzyków. Ale najbardziej zbzikował Frank Berger, właściciel restauracji Beans and Burger oraz Rocky Rockford, właściciel Chez Fru Fru, lokalu, gdzie podają francuskie delikatesy o cenach tak wysokich jak Himalaje.
I tak przegracie!
Przy tej okazji wyszły na jaw stare, skrywane urazy. I nie pomagał fakt, że to najbardziej dojrzali faceci w East Gackle.
Teraz musicie nam wierzyć! Teraz musicie nam wierzyć! Wygramy te mistrzostwa! Wygramy!
Ma piłkarską gorączkę.
Zaraz to zrobię!
Wiesz, to chyba jest zakazane, szczególnie w miejscach publicznych.
Chcę zaprosić Lori na randkę. Hej, Lori, pomyślałem...
Tobie też się to zdarza?
O, tak, <laughs> dobre. Zastanawiałem się, czy nie umówiłabyś się ze mną dzisiaj.
Akurat.
A co, masz lepsze plany na wieczór?
Co to miało znaczyć?
Nic, ja tylko chciałem, to znaczy...
Cóż, akurat dziś mam wolny wieczór.
Nie było chętnych?
Słuchaj, jeżeli wybierzemy się w fajne miejsce, może dam ci szansę.
Znam takie miejsce.
I żadnych numerów.
Dobra, przyjadę po ciebie o 7:00.
Ty? Po mnie? Zapewne limuzyną z szoferem.
Oczywiście.
O! Też mi limuzyna! I co za szofer! Właściwie dokąd jedziemy?
Zapraszam cię na kolację i sportowe atrakcje.
O, może być miło. O, jeśli dojedziemy w jednym kawałku. O, Andy!
Nie, to tutaj.
Vincent Burger!
A co ci się tutaj nie podoba? Mają najlepsze frytki w całym East Gackle.
Nie rozumiem, czemu mnie nie zabierzesz do Frufru.
Ale ja rozumiem.
No wiesz, Andy, to te sportowe atrakcje?
Tak, będzie super. Możemy zagrać parę rundek, a potem przy kolacji obejrzymy półfinały. Frank zamontował satelitę i...
Nic z tego, Andy. Możesz sobie pograć z kimś innym.
No cóż, z drugiej strony mogę już robić numery. <laughs> I zmniejszył się rachunek za kolację.
Naprzód, walcz, Koreo! Walcz, Francjo! Vive la France! Fantastique! Teraz pokażę temu gburowi z knajpy naprzeciwko, kto tutaj jest szefem. <laughs> Potwornie droga importowana woda jest dziś na koszt firmy.
Tak! Mamy finał! Kanada kontra Francja. I to już pojutrze.
Fantastycznie. Teraz pokażę temu napuszonemu głupkowi, kto tu jest szefem. Muszę jeszcze zrobić jedną rzecz. <laughs> Ten paw dostanie szału. <laughs> Co jest, przyjacielu? W zielonym ci nie do twarzy. <laughs>
Twoje żarty są jak twoje jedzenie, bez smaku.
Na moje jedzenie przynajmniej wszystkich stać.
No nie wiem, płukanie żołądka jest potwornie drogie.
A, ten cały konflikt między Frankiem i Rockfortem podsunął mi świetny pomysł na dowcip.
Jak już wiecie, Martin uwielbia piłkarzyki. Nagrywał każdy transmitowany mecz. Wystarczy, że zmontuje kilka fragmentów z poprzednich meczy Kanady i Francji.
Serdecznie zapraszam. Będzie na co patrzeć. Mamy największy telewizor w East Gackle. Słyszałeś, Rockford? Największy w East Gackle.
Witam w Czeswchówchu, mes amis. Mamy mniejszy telewizor, ale u nas jedzenie nie smakuje jak podeszwa. Słyszałeś, burger? Nie smakuje jak podeszwa!
Rozpoczynamy igrzyska!
<laughs> Jak mogliśmy przegrać? Z Kanadą! Sacrebleu!
Jak mogliśmy przegrać? Z Francją? Niech to!
Frank myśli, że wygrała Francja!
A Rockford, że Kanada.
Myślicie, że wcześniej ci dwaj się nie znosili? Teraz dopiero się zacznie.
Ach, ta straszliwa hańba musi zostać pomszczona.
Nie zniosę takiego wielkiego upokorzenia.
Andy Larkin, to ty?
Tak, to ja wszystko wyjaśnię.
Słyszałem, że jesteś dowcipnisiem.
Może?
Mam, jakby to powiedzieć, małą propozycję i może być bardzo opłacalna.
W takim razie tak. Jestem największym numerantem świata.
No to może, kolego, wykręciłbyś numer szefowi tej tak zwanej restauracji? Najwyższy czas, żeby ktoś mu utarł nosa.
A jako radca prawny pana Larkina muszę zadać pytanie. Co on będzie z tego miał?
Cóż, mogę zaproponować wspaniałą kolację dla dwojga.
O, Andy, jesteś dziś taki elegancki.
No dobra.
Cudownie.
Po pierwsze...
Nie, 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 nie. Im mniej wiem, tym lepiej. Po prostu rób swoją brudną robotę.
Cóż, szybko się zgodziłeś na tę propozycję.
To dlatego, że znam kogoś, kto chętnie pójdzie do Frufru.
O, dziękuję, Andy. Rzeczywiście mam już dość hamburgerów i frytek.
Lori.
Widzę, że frytki będę jadł jeszcze bardzo, bardzo długo.
Złośliwe poduszki. To proste i bardzo skuteczne. Najlepiej sprawdzają się na członkach rodziny.
Co podać, kochani?
Może fasole jest przepyszna.
Andy, chodź no na słówko.
O, Frank się kapnął.
Te złośliwe poduszki.
Wszystko
Stoi za tym Rockford. Andy, muszę mu pokazać, kto tu rządzi. Wymyśl jakiś niezły numer.
Jako radca prawny pana...
Będziesz jadł u mnie za darmo przez cały tydzień.
Dorzuć coś dla mojego kumpla i umowa stoi.
Dobra.
Rany, dzięki, stary.
Płacą mi za wycinanie numerów. No nareszcie! Tak zaczyna się wielka kariera numeranta. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy we Frufru, to wyrafinowany smak. I wcale nie mówię o jedzeniu. Tak, wiem, stary numer z cukierniczką. Ale cóż, działa. Dobrze jest czasem dla starych, dobrych klientów urozmaicić troszkę menu. Marynowana wiewiórka w sosie z muszli klozetowej. Pycha! Mówiłeś, że chcesz zostać numerantem? Dzisiaj pierwsza lekcja. Nie ma to jak odrobina kremu z pieczarek, żeby zniechęcić ludzi do jedzenia.
Ten restaurator pokazuje swoje pazury. Podnoszę stawkę, Andy. Dostaniesz hamburgery i frytki przez 2 tygodnie. Idź do jego knajpy i pokaż, co potrafisz.
Dzieje się coś dziwnego. Burger odwzajemnia się pięknym za nadobne. Piękna kolacja została właśnie uzupełniona romantyczną muzyką. Idź tam i bądź bez litości.
Romantyczna muzyka? Czas dzwonić do Lori.
Cześć, Lori. Zaraz powiem, o co chodzi. Może byśmy gdzieś razem wyskoczyli? To śmieszne? Mówię serio. Zupełnie normalna randka w czesy frufru z romantyczną muzyką. Przypuszczałem, że zmieni zdanie. To może być 8:00? Super! No jasne, żadnych niespodzianek i dowcipów. Zaczniemy od starego numeru z olejem na podłodze.
Psst, już idzie.
O, udało się.
Wiecie, co mi to przypomina?
Stop! Stop! Potrzebuję czegoś ekstra. Wytnij mu super numer, a dostaniesz żarcie przez miesiąc.
Dobry wieczór, szanowni państwo de Rosa.
A cóż to do licha ma być, Rockford? Wiewiórka w sosie z muszli klozetowej?
Słucham? To jest jakiś błąd w druku. Polecę państwu coś innego. Mamy pyszne flaki a la Eastgakl. To elementy krowego żołądka marynowane w wymyślonym przeze mnie sosie z łagodnego majonezu i śmietany. Na toście. Albo jeżeli państwo wolą, mam langue de bœuf Scarborough, czyli marynowany język krowy podany z foie gras.
Czy ma pan żabie udka?
Nie. Mówią, że mam uda po byku. <laughs> Ależ oczywiście, że mamy żabie udka.
Okaże się, że Rocky ma więcej żabich udek niż myśli.
Spécialité de la maison avec sauce Sudbury. Czyli żabie udka w ketchupie. A może państwo skuszą się na sałatkę w naszym sałatkowym barze?
Ha, całkiem nieźle poszło.
Sio, wynocha, wynocha!
Coś nie tak?
To znowu ten burak Frank Burger. Uff, najgorsze już za nami.
Rockford, czyś ty zwariował? W tej sałatce są robaki.
To oznacza wojnę. Creme glace, bomba laska, tarte à la crème. Szybko, szybko!
Chyba skończyłem swoje zadanie.
<laughs> Wygląda na to, że całkiem nieźle tam namieszałeś. Dobra, dotrzymuję słowa. Co byście zjedli? Na koszt firmy. O!
Deser też stawiasz?
Pałam żądzą zemsty!
O!
Zjem hamburgera, a ty?
Nie, ja pasuję. Muszę zostawić sobie miejsce na kolację.
O!
Hamburgera dla mojego kumpla!
Chcesz do niego frytki? No!
Jasne, czemu nie?
Uwaga, pocisk! Kryć się!
O! Już po tobie, Rockford!
Chyba kończy im się amunicja. Idę na randkę z Lori.
Przygotuj się, Rockford. Ta kiełbasa jest specjalnie dla ciebie.
A ten ekler jest naładowany. Zapłacisz za klęskę poniesioną przez Francję.
O jakiej klęsce mówisz? Przecież to Kanada przegrała.
Nie wygłupiaj się! Widziałem to w telewizji.
Ja też widziałem to w telewizji. Hej, zaczekaj chwilę.
Widzisz, tak jak mówiłem. Super kolacja, żadnych niespodzianek, żadnych numerów.
Muszę przyznać, Andy, że mówiłeś prawdę. Tym razem.
Rozumiesz chyba, co to znaczy.
Tak, nabito nas w butelkę. Czy to ty robiłeś te głupie dziecinne dowcipy w mojej knajpie?
Nie. A czy ty wycinałeś te beznadziejne numery u mnie?
Nie.
Andy Larkin! Sacre bleu, robił z nas, jak to mówicie, kretynów.
Niech na własnej skórze poczuje, jak to jest. Musimy go tylko znaleźć.
W tym akurat mogę ci pomóc, mon ami. Dokładnie wiem, gdzie teraz jest.
Hej!
Nie będzie wam to potrzebne. Postanowiłem podać wam specjalité de la maison.
Uuu, co mówi?
To znaczy specjalność zakładu.
Dwa specjały!
Robi się, szefie.
Widzę, że uważałeś na lekcjach francuskiego.
No wiesz, umiem poradzić sobie w restauracji. Jestem przecież bardzo światowym gościem.
La spécialité de la maison.
Mes condiments pour le chef. <laughs>
Może osobiście złożysz kucharzowi twoje condiments.
Bardzo się napracowałem przy tym daniu i naprawdę będę wściekły, jeśli nie zjesz wszystkiego.
Żadnych niespodzianek? Żadnych dowcipów?
Ale to nie ja.
To najobrzydliwszy numer, jaki mi wyciąłeś!
A teraz, Andy, załatwmy sprawę rachunku.
Przecież kolacja miała być za darmo.
Jest za darmo, ale pozostaje kwestia szkód, które w ciągu ostatniej doby wyrządziłeś swoimi numerami.
Ale ja nie mam pieniędzy.
W porządku, jeśli nie możesz zapłacić, będziesz musiał to jakoś odpracować.
Nie martw się, Andy, pomogę ci.
A? O, dzięki, Lori, ale jesteś kochana.
Żartowałam!
Oj!
Możesz być spokojny, Andy. Będziesz miał tyle pracy, że bardzo szybko o niej zapomnisz.
I właśnie tak muszę odpracowywać moje długi. Całkiem sam. Opuszczony przez Lori, a także przez Deniego, mojego tak zwanego kumpla, który jest zwykłym małym
Siemasz, mistrzu! Usłyszałem o twojej wpadce i postanowiłem cię trochę wspomóc.
promieniem słońca w deszczowy dzień.
Gdzie jest mop?
Nie tak szybko. Nie mieliśmy jeszcze okazji pograć w piłkarzyki. Ja będę Kanadą, a ty Francją. Gol! Uhu! Kanada prowadzi!
Oszustwo! Strzeliłeś gola, gdy wycierałem okulary.
O, jesteś jak Rockford. Jęczysz i jęczysz.
Francja wyrównuje!
Ej, to nie fair! Nie patrzyłem na piłkę.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Andrzej Precix, dialogi Berenika Wyrobek, dźwięk i montaż Jacek Gładkowski, opracowanie muzyczne Piotr Gogol, kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Jacek Kopczyński, Jacek Wolszczak, Józef Mika, Krzysztof Zakrzewski, Mieczysław Morański, Piotr Warszawski, Paweł Szczesny i inni. Piosenkę z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Jacek Kopczyński, Piotr Gogol, Michał Rudaś i Paweł Hartlib.